Coś tu łazi. Aha. To jest naszych.
A.
O, nie, nie, to jest! Uciekajcie!
O! Hej! W tym odcinku grałem Lethal Company z włączonym językiem polskim dzięki włączeniu moda na tłumaczenie gier Unity z języka angielskiego. Mod nawet spoko działa, dlatego też zachęcam do jego zainstalowania, a link do poradnika, jak go zainstalować, podaję właśnie teraz w karcie. Ale nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
G.
No dobra, gdzie się zakłada czapkę? Gdzie się czapkę zakłada?
W menu głównym.
W main menu.
No to nie założę czapki.
Ale, no oczywiście musiał być ten jeden.
To
Kupiłem sobie coś.
A wiesz, Budziu, mamy trochę hajsu, więc yy, w międzyczasie grindowałem.
słabo ogólnie.
Czemu blokujesz mi ten...
To jest budka
Za, na ładowanie?
Z Jacholem pod, z Jachol pod prysznicem razem jesteśmy.
bezpieczeństwa. Budziu, ja mam dwanaście lat.
No, chodź.
Poszedł sobie już.
Gdzie jest szprej? Gdzie szprej?
O, jest nowa muzyczka.
No, świąteczna.
Proponuję, ej, myślę, żeby wypróbować to na rumplu.
Ej, szpreja nie ma.
Co wy na to? Wyprób- wy, wypróbujemy to na rumplu, chłopaki?
Szpreja to. Ale to nie działa na rumplu.
Nie wiem, ja na razie odkładam.
No to, to działa! To działa na rumpla.
Nie działa!
Patrz.
Człowieku, ja sprawdzałem, to nie działa. No.
Popsułeś.
Głupio tobie. Walkie-talkie. O Jezu, ile tych walkie-talkie. What the heck was... Ej, mam walkie-talkie z...
Kupiłem tysiąc.
<laughs> Trzymam walkie-talkie i latarkę. <laughs> O, o Jezus Maria.
To się baguje wizualnie.
Okej, czas wziąć nasze dziesięć sprayów.
Oni chyba już poszli.
Łopata. No, oni już dawno poszli.
Na pewno.
Ej, zobaczmy, co u nich.
Eee, Swem żyje. Eee, Rumpiel chyba nie żyje.
To jest chyba wyjście ewakuacyjne? Czy... Nie, chyba nie żyje.
Rumpiel nie żyje.
Nie wiem, idę tam. Na szybko może coś.
No, patrzę na jego kamerę, to takie trochę nieżycie.
Ja chcę czarnego...
Okej, potwory, bójcie się, bo idzie Budziu.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, gdzieś, gdzieś, gdzieś są potwory.
O, moja ulubiona zabawka!
Um, Budziu!
Nie, nie, ja tam nie chodzę.
Mm. Mm. <laughs> O, Budziu, zobacz tutaj! Mm. <laughs> Ej, a on zginął, bo wszedł do...
Eee.
<laughs> On zginął, bo wszedł do złych drzwi.
<laughs>
Ej, po co my to wzięliśmy? To nie działa kompletnie.
To to wygląda, że nie działa.
Dobra, idźmy. Trzeba poklepać kogoś. Dosłownie glut jest przed nami. Musisz najpierw potrząsnąć farbę. Nie masz przycisku do trząsenia farby?
I teraz?
O.
<laughs> Jaki... O, panowie, szybko, szybko do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia! Szybko, szybko!
No to, to są to fake exity.
Kurde.
Za dużo tych tu fire exitów.
Wiem, ale rumpiel na jednego się złapał. Czekaj, włączę latarkę.
Dobrze.
O, masz ci los. Budziu. Dlaczego?
To nie byłem ja.
To byłeś ty, Budziu, jak mogłeś.
Nie. Giń! Aha, go nie można.
Co tam macie?
A nic, możesz tam iść.
No, no to... to...
Chodź do środka, tam nic ciekawego nie ma. My tylko wynosimy złom.
No.
No.
Idziemy. Proponuję iść wyjściem ewakuacyjnym.
<laughs>
Chodź tu. A! Nie! Zostaw mnie!
Nie widziałem niczego innego.
Sio, a kysz!
Ale mało ma...
A kysz, babo Jago.
Dobra. Przeganiamy go?
No, zabój go. O! Chodź tu! Chodź tu,
Chodź
Ale
gnoju!
tu.
polowanie!
Chodź tu!
Ła! Ej, to ty mi rumpiel?
Masz! Masz ty gnoju, po łbie!
Yy, Freya bije. No, we mnie celuj,
<laughs> Znowu na...
No, nie, nie, nie. No kurde, celowa celowałem w niego, ale ty wszedłeś w drogę.
idioto!
<laughs> Tam.
Więc... więc...
Ło!
No. Chodź tu!
Dobra, leję go, leję.
Ze wszystkiego dostał. Zabaw się pod tekstury.
Yo! Yo! Budzia pomściliśmy! <laughs> I Budziu teraz.
O, dobra.
Dobra, możecie odlatywać. <laughs> Okej. <laughs> Okay. Budziu martwy.
O, ho, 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 ho.
<laughs> Budziu martwy.
Great Sea.
Najle, najleniwszy pracownik. O ja.
Straciliśmy sześćdziesiąt trzy tysiące przez Budzia.
Co jest, kurwa?
Za to, bo tylko ty masz łopatę. Dawaj, gnoj, gnoimy go.
Ale po co?
Chodź tu, za, zatrzymaj się!
O, szprej.
Prunt, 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 prunt.
A, no w sumie prąd. Tam nic nie ma, tak naprawdę potwór to jest tylko ten...
Yy, jest tu coś. Po naszej lewej.
Jak to? Jest ten... Jest ten...
No.
Tarantula.
Ej, no
Bierz go!
Nie! No odsu...
nie ma mnie!
Ale nie nas!
Odsu...
<laughs> Cały się piesek.
Ale odsuńcie się ode mnie, nie?
Musisz go zaraz hitować, bo to z- żadnych obrażeń nie robię.
A!
No.
Ej, Fawon, gdzie idziesz?
To był kominek!
To jest... Jak, jakby... Ej, zobacz, zobacz Fawon. Nie widzisz, że to jest X? <laughs>
To jest X.
Tak. To, o, to wygląda jak idźcie tutaj.
To wygląda jak banan bardziej.
<laughs>
Chłopaki, patrzcie co mam.
Ale to jest słabe.
Ta, a pięć boomboxów czy sześć kupionych to, to jest nie jest wcale słabe.
A beatboxa mamy?
O właśnie, nie mam boomboxa. To była ważna inwestycja w przyszłość.
No.
Halo, jest szansa, żeby ktoś mnie wyprowadzić? Wyprowadził, bo się dosłownie zgubiłem, a rumpiel mi został wpierdolony przez drzwi.
A, to wiele wyjaśnia, dlaczego nie mogłem go teleportować. Wracaj, wracaj, wracaj. No widzę już wyjście, no to na lewo musisz iść. Na lewo, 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 lewo. Nie tutaj. No Sven, no kurde, masz dosłownie lewo, idziesz, znowu lewo, idziesz i, i już powinieneś wychodzić. To nie jest to. To, to, to sobie chyba jaja robi ze mnie. Naprawdę nie widzisz niczego na lewo, tutaj nic nie ma. No. O, wreszcie, wreszcie, wreszcie znalazłem.
Zajechałem się o ścianę? What the f... Bo chyba pod mapę wpadłem.
E, nie wiem, gdzie jesteś. Chyba poza mapę wyleciałeś.
Nie mam pojęcia, ciemno tutaj.
No. Teraz obróciłeś się od tamtego, tam nic nie ma. Spadasz powoli. Żegnamy Fawoniusza. O, miałem rację.
By, by the way, zabijemy ten, taką wieżyczkę, to mamy tylko dwa pociski. To leje takie i damage zabija do Brakena.
A ktoś ma kupił Zabugana?
Ej, item leży pod nami.
Ja mam.
Item pod nami leży. Na milion procent widziałem, że tu się item pod nami zrespił. Ale podniesiemy go i tak.
Chyba raczej nie podniesiemy. O, kurde! Gdzie do cholery ktoś przestawił przełącznik światła? Ej, czek...
Możemy się przeteleportować do nich.
No w sumie? Chodź, Budziu! Dajesz! Bum! Elo, mordy! Budziu!
Elo, mordy i wariaty.
A, jesteś koło mnie.
Jaho. No.
Wow.
Szkło powiększające.
No.
Rozwiązujemy jakąś zagadkę?
Tak. Jak gruba jest twoja matka.
Eee, to nie było miłe.
Wiem, sorry, Budziu. O, hej panowie!
Hej, chłopaki.
Ej!
Siema.
No. E, bardzo dobra pogoda jest na zewnątrz.
Uważajcie, nie wychodźcie na zewnątrz, burza jest. Coś tu łazi. Aha. To jest naszych.
A.
O, nie, nie, to jest, o, uciekajcie!
O! Jeden z naszych. O, jest ich więcej!
O ja. O kurwa.
<laughs>
O!
Można to chyba łopatą.
Nie, wiesz co, nie, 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 nie.
Dawaj, idziemy. Fawon, nie bądź cipa. Chodź, chodź. Do it. No chodź tu.
Siema. Siema.
Aaaa!
Sen?
Ej, podoba mi się, że, że to mają strój ponad.
Pomocy? Nie.
Ja, ja wszystkich widzę na pomarańczu.
Nie.
A, czyli...
No to jestem w pułapce.
<laughs>
Powiem tak, fawon jest pro...
Jest!
Ja, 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 ja bardzo dużo.
O!
Halo?
One of us.
Dobrze, że mnie nie możecie gnoje.
Jest dwóch.
Ja. Co to było? O. O.
No nie, panowie, no to było znakomite.
<laughs>
Wiecie, co jest najlepsze, w...
Dobra, teraz tak.
znaczy się najlepsze, naj, najgorsze w tym?
Ty Rumpiel robisz? Robisz?
O. Budziu, nie.
Ja tylko świeczki zgasiłem.
A Rumpiel chyba poszedł A F K. Alleluja, możemy grać bez niego.
Okej, dobra, póki go nie ma, to nie obchodzi nas to.
Dobra, kto kliknął? Kto...
Okej. Wiecie co, muszę jeszcze mi
O jest.
Kurwa, jak głośno.
mikrofon ustawić.
O Jezu, to jest ta mapa, dobra.
Ja, ja, ja zostanę na statku jak coś, bo ja sobie będę jeść kolację.
Ej, Rumpiel jest! Co? Jak?
What?
Dobra, biorę to.
Skąd on się tutaj wziął?
A ten tu skąd?
Weź ktoś
Nie wiem, wziąłem na...
W ostatniej chwili
łopatę.
Wziąłem...
wszedł.
Ja, ja, ja zostaję
Ej, to były
No dobra, no.
tam.
moje rzeczy. Ktoś zabrał moją łopatę.
Nara.
Ej, gdzie jest, gdzie jest reszta łopaty?
Za mną.
Jak to się skończyło, że nie mam żadnej łopaty?
Ujebany.
Jak mam być, czuć się bezpiecznie, jeżeli nie mam łopaty?
Budzie maskę założył, budzie maskę założył.
Nie wolno się poruszać. O.
Do wszystkich Budziu ma maskę.
Spierdal.
Jak się używa radia?
Budziu, słyszysz mnie? Ja wiem, że tam w głębi serca jesteś nadal Budziem.
Do mnie, do mnie, do mnie, szybko! Dobra, do mnie, do mnie. Dasz radę, dasz radę. To przebieg. Rura! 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 Rura!
Co?
Jest jak koronawirus. Goni was, goni was. Budziu, wyszedł na zewnątrz.
On jest na zewnątrz?
No, on jest na zewnątrz.
Oni potrafią wchodzić na zewnątrz?
Tak.
Możemy go teleportować tutaj?
Yy, możemy, ale nie wypada, bo to jest game over.
Serio, inventory full, wziąłem kostkę inventory full. full.
Pod scrollem masz całe inwentory.
E, Budzia nie teleportowało.
O co chodzi?
Czy ktoś naprawdę chciał Budzia teleportować?
No chciałem, tylko że nie zadziałało.
Drogu.
Wiesz co? Najpierw trzeba teleportować Budzia, później wystartować statek po prostu.
W ogóle sprzedajemy coś?
No chyba trzeba, to jest ostatni dzień.
Tak.
Tak
Tylko sprzedawajcie, no. Ja się tym nie zajmuję.
Odłożyłem tam raz.
<laughs> Podoba mi się te pięć boomboxów tutaj w tym miejscu.
No.
Ja już swoją misję spełniłem.
Czekaj, ktoś został na... <laughs> Zostawili ich na planecie!
Co, co się stało?
Zostawiliście ich!
Te przyciski, te przyciski są od startu?
A to Ja!
Tak!
Ja straciłem całe E Q, gościu!
To co te przyciski?
Ja nie mogę skorzystać z terminalu. Co wy się...
Ej,
Czy wy nic nie sprzedaliście?
Nie sprzedaliście tego szynkaku!
Proszę
Ja nic nie kliknąłem tym razem.
Mieliście kilkadziesiąt minut na sprzedanie czegoś! Znakomicie, panowie. Udało wam się.
Ale żeś od...
Dobra.
Ufam ci, oczywiście.
O! Chodź, zobacz. Fire exit. Chodź, chodź tam, chodź tam.
Nie.
Dlaczego?
Wejdź.
Musiałem to mieć.
Ej, chodźcie, bo potwór jest.
O, o.
Dziadek do orzechów.
Dziadek?
Eee,
Gdzie on jest?
Go, panowie. Na wprost.
Tam jest na wprost, na wprost.
A co on robi?
Nie wiem.
Nie wiem, dziadkuję.
Ej, zniknął.
Jest pierd...
O, jest tu! O, ma shotgun!
Wow!
O, kurde! O! O! A! A! On strzela! Ej, chodźcie, zabijemy go.
Tu jest dwóch.
Mam go, mam go.
Oj, chyba ktoś umarł.
O! Paralizator mu nic nie robi.
No i nie powiem, jest ich dwóch.
Run!
A! O, shit!
Ło, ło, dostałem tubę w łeb.
Ja też.
O Jezu.
O, idzie, idzie, idzie. O, tak! A!
Nie!
Ty, tego shotguna można zabrać od niego, tutaj dirtem się pokazuje.
<laughs> Podoba mi się.
Tak.
<laughs> Budzi ucieka.
Mamusiu.
<laughs> Ślepy zaułek.
Ty k***o! Adrian!
<laughs> Budziu. I Mikli.
Tylko patrzyłem w łopaty, momentalnie dostałem instant death.
<laughs> No, bo nie mają też shotguny.
Te.
I było ich tam dwóch.
Yy.
O, Budziu, ty najbardziej tchórzliwy pracowniku. <laughs> piętnaście zdobyli. piętnaście w zwłokach to zdobyliśmy tylko. Ej, możesz odłożyć tego robota, bo...
Eee. No właśnie kur... Żeby czego mina?
Możesz go wypuścić, wtedy nie będzie dźwięku. O.
No kur...
<laughs>
Weź, podnieś ten złom. Wiem, że to jest mina.
Czekaj, mina?
Pierdolnij.
Ja mam się zamknięte.
A, zamknięte.
Ktoś ma kluczyk?
To wracamy.
O, kluczyk, kluczyk.
O!
Ja...
Ta mina, kurde, za drzwiami, nie?
No i po co mamy go brać, jeżeli możemy go tepnąć? Żegnaj.
Jak coś się wraca.
<laughs> Okej, to tepnij Budzia, bo w sumie nie musimy go zabrać. A, Budzi się wkurzył. Zaraz wszyscy wracamy. Udę. Dajesz, dajesz, tepasz mnie, tepasz mnie.
Jak coś, to statek już odleciał.
Tepasz, tepasz. Tepasz.
Nie da się.
Bardzo wam tak dobrze. Gnoje jedno.
No ty gnoju jeden. Ty gnoju. A tamten, jak mówimy, tepaj, tepaj, to, to <laughs> dopiero teraz tepnął.
Dobra.
Wow, ale, ale na czas tepnąłeś, no.
Dobrze wam tak gnoje.
Ogólnie to nie wiem, czy wiecie, ale jak statek wylatuje w powietrze, tego guzika się kliknąć nie da, bo on sobie miga.
Co ty robisz?
Przestań srać, kurde.
Budziu. Nie.
<laughs>
Jak wy to robicie?
W prezencie chodzi.
<laughs> Takie proste śmieszy. O, witamy.
Tam jest po prostu poduszka, pierdziuszka.
A myśleliśmy, że to...
Tu jest... Tu jest poduszka. Robi greedy do ch**a, też chcę. Jak się robi greedy?
Pod jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć masz.
Eee, pod pięć. Pod pięć, pod pięć.
A, a to masz pod trójką, patrz.
Co ja teraz robię?
To ci pokazuję.
O ty
<laughs>